Co z podwyżkami dla pracowników jednostek podległych miastu? Pytanie jest otwarte. Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry, pisze do senatorów i posłów z województwa lubuskiego w sprawie wsparcia działań związkowców, którzy domagają się podwyżek.
Każdy z nas chciałby więcej zarabiać, więcej wydawać, ale aby to można było zrobić, to trzeba te pieniądze mieć. Jeżeli nie zaplanowano podwyżek dla pracowników oświaty, dla pracowników pomocy społecznej, no to warto o tym mówić, tak? No bo z pustego i Salomon nie naleje.
Kubicki ma nadzieję, że parlamentarzyści dzięki swojej interwencji przyczynią się do zabezpieczenia w budżecie państwa odpowiednich środków finansowych na podwyżki wynagrodzeń dla pracowników jednostek samorządowych.
W ostatnich latach podnieśliśmy wynagrodzenia o ponad trzydzieści milionów złotych nas to kosztowało. Mniej więcej to jest około pięćset złotych w przeliczeniu na jeden etat. Natomiast no też już nam się kończą środki finansowe, bo to jak z budżetem, nie da się go i on nie jest z gumy.
Prezydent Zielonej Góry może liczyć na moją pomoc. To odpowiedź na pismo senatora Waldemara Sługockiego. W opinii szefa lubuskiej Platformy obecny rząd zapomina o ważnych strukturach administracyjnych w państwie. Sługocki stanowczo podkreśla, że Polska to województwa, powiaty i gminy. Na każdym z tych szczebli administracyjnych należy pamiętać o pracownikach. Jak dodaje, samorządy same nie poradzą sobie z podwyżkami.
Nie ma takiej dyrektywy. Rządzący powinni zdecydowanie zweryfikować relacje pomiędzy budżetem państwa a budżetem jednostek samorządu terytorialnego, bo budżet jednostek samorządu te- terytorialnego to także część składowa budżetu państwa, to także sektor finansów publicznych. I myślę, że najłatwiejsze z punktu, z perspektywy rządu, żeby udawać, że nic się nie dzieje, to nie nasze problemy, ale to nasze problemy sfery publicznej.
Według senatora Waldemara Sługockiego nad pismem prezydenta zdecydowanie powinni pochylić się wszyscy adresaci. W tym przypadku nie chodzi o barwy klubowe, tylko o dobro pracowników. Sługocki słusznie zauważa, że w poprzednich latach magistrat potrafił znaleźć pieniądze na podwyżki płac. Dlatego teraz parlamentarzyści z Lubuskiego powinni wstawić się za Zieloną Górą.
Myślę, że będziemy wspierać prezydenta Kubickiego w tych staraniach o i w ogóle jednostek samorządu terytorialnego o to, żeby w budżecie państwa pojawiły się godne pieniądze na funkcjonowanie przestrzeni publicznej, tej samorządowej, a ona jest dla nas najważniejsza, bo my każdego dnia korzystamy z tej sfery publicznej tu, gdzie mieszkamy, gdzie żyjemy, z przedszkoli, ze szkół, z komunikacji miejskiej, zakładu gospodarki komunalnej, więc dla nas to są bardzo ważne, pierwszorzędne problemy, dlatego też nie wyobrażam sobie, że nasza postawa może być inna.
Więcej na temat pisma w sprawie podwyżek dla pracowników jednostek podległych miastu w magazynie Puls Miasta.